Czy tysiące emerytów zostało okradzionych przez własne państwo? Przez dekadę osoby przechodzące na emeryturę w czerwcu dostawały mniej niż inni, tylko dlatego, że wybrały zły miesiąc. Zmiany prawne przyszły zbyt późno, a wyrównania? Można o nich zapomnieć. ósmego lipca bieżącego roku Rada Ministrów zatwierdziła projekt nowelizacji ustawy, który dotyczy ponownego przeliczenia wysokości emerytur ustalonych w czerwcu w latach od dwa tysiące dziewiątego do dwa tysiące dziewiętnastego. Projekt obejmuje również renty rodzinne, przyznane po osobach ubezpieczonych, których emerytury zostały wyliczone właśnie w czerwcu tamtych lat. Mimo iż Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej wprowadziło do tego dokumentu zmiany, mające na celu częściowe naprawienie sytuacji i uznawane za korzystne dla samych emerytów oraz osób pobierających renty rodzinne, to nadal nie uwzględniono w nim kluczowej kwestii wyrównań za lata, w których wypłacano świadczenia w zaniżonej wysokości. Chodzi tutaj nawet o okres sięgający siedmiu lat, podczas których wielu obywateli otrzymywało emerytury niższe, niż wynikałoby to z zasad sprawiedliwości społecznej i logiki systemu ubezpieczeń społecznych. W praktyce osoby poszkodowane mogą liczyć jedynie na wyrównanie obejmujące czas od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku aż do dnia, w którym nowe, skorygowane świadczenie zostanie im przyznane. Co istotne, nie przewidziano żadnych odsetek ani dodatkowej rekompensaty pieniężnej za te wcześniejsze straty, które dla wielu oznaczały realne problemy finansowe i obniżenie jakości życia. Aby zrozumieć sedno tego problemu, warto cofnąć się nieco w czasie i przyjrzeć się dokładnie, na czym polega zjawisko tak zwanych emerytur czerwcowych. Dotyczy ono grupy osób urodzonych po trzydziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku, czyli pokolenia, które przechodziło na emeryturę począwszy od pierwszego stycznia dwa tysiące dziewiątego roku. Byli oni już objęci nowym systemem emerytalnym, który całkowicie zmienił filozofię naliczania świadczeń. W odróżnieniu od wcześniejszego modelu, gdzie państwo brało na siebie ciężar odpowiedzialności za określenie wysokości emerytur, nowy system opiera się na tak zwanej zasadzie zdefiniowanej składki. Mówiąc w uproszczeniu, emerytura w tym systemie zależy od tego, ile dana osoba w ciągu życia zawodowego zdołała odprowadzić składek na własne konto w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych. Aż do siedemnastego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, kiedy to weszła w życie nowelizacja ustawy o emeryturach i rentach z Funduszu Ubezpieczeń Społecznych, sposób wyliczania wysokości emerytury odbywał się na podstawie ściśle określonego wzoru. Zakładał on, że suma zgromadzonych i zwaloryzowanych składek na koncie ubezpieczonego oraz wyliczony kapitał początkowy za lata pracy przed tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym rokiem stanowi podstawę obliczenia świadczenia. Ta kwota była następnie dzielona przez średnie dalsze trwanie życia dla osoby w wieku przechodzącym właśnie na emeryturę.
W przypadku osób należących do otwartych funduszy emerytalnych, do tego zestawu danych doliczano jeszcze środki zewidencjonowane na tak zwanym subkoncie. Kluczowe znaczenie miało jednak to, jak w danym roku przeprowadzano waloryzację składek i kapitału początkowego. Zazwyczaj składki waloryzowano rocznie, ale jeśli dana osoba składała wniosek o emeryturę w pierwszej połowie roku lub w jego drugiej części, możliwe było również skorzystanie z dodatkowych waloryzacji kwartalnych. I tu właśnie pojawiał się największy problem. Osoby przechodzące na emeryturę w czerwcu, czyli dokładnie w połowie roku, nie miały możliwości skorzystania z tej dodatkowej kwartalnej waloryzacji. Wynikało to z faktu, że ich składki były już objęte roczną waloryzacją, która obowiązywała od pierwszego czerwca danego roku i obejmowała dane za rok poprzedni. Tym samym w praktyce osoba, która przeszła na emeryturę zaledwie miesiąc wcześniej lub miesiąc później, mogła liczyć na korzystniejsze przeliczenie zgromadzonych środków, co przekładało się na wyższą wysokość świadczenia. Taka różnica w sposobie wyliczania emerytur doprowadziła do sytuacji, w której osoby składające wnioski emerytalne w czerwcu zostały nieświadomie poszkodowane przez mechanizm obliczeniowy systemu. W latach od dwa tysiące dziewiątego do dwa tysiące dziewiętnastego dotknęło to szerokiego grona obywateli, którzy w zupełnie dobrej wierze, nieświadomi skutków proceduralnych, postanowili zakończyć aktywność zawodową właśnie w tym miesiącu. Na skutek przepisów obowiązujących wtedy, ich emerytury zostały obliczone według mniej korzystnego algorytmu, co sprawiło, że przez kolejne lata otrzymywali świadczenia niższe niż ci, którzy przeszli na emeryturę choćby dzień wcześniej lub dzień później. Warto zaznaczyć, że te osoby nie miały żadnej możliwości przewidzenia skutków wyboru terminu przejścia na emeryturę. Nikt ich nie ostrzegł, ani nie poinformował o potencjalnych stratach wynikających z konkretnego miesiąca złożenia wniosku. Tym bardziej oburza fakt, że mimo obecnych działań legislacyjnych, nie przewidziano kompleksowej rekompensaty dla tych, którzy stracili w ten sposób znaczne kwoty. Nie tylko nie otrzymają zwrotu różnicy za wszystkie te lata, ale także nie mogą liczyć na jakiekolwiek odsetki czy formę zadośćuczynienia finansowego. Dla wielu z nich oznacza to stratę kilkunastu tysięcy złotych, a w skrajnych przypadkach nawet więcej. Zamiast rzeczywistego naprawienia szkody, państwo oferuje jedynie częściowe rozwiązanie, ograniczone do przyszłości, z całkowitym pominięciem przeszłości. Ustawodawca nie odnosi się do dramatów życiowych ludzi, których sytuacja finansowa przez długie lata była obciążona błędem systemowym. Nie uwzględnia się faktu, że niektórzy z nich już nie żyją, a ich rodziny, nieświadome zaniżeń, nie mają żadnych praw do ubiegania się o zwrot należnych pieniędzy. Takie podejście budzi sprzeciw i rodzi uzasadnione pytania o sprawiedliwość społeczną oraz obowiązki państwa wobec obywateli, którzy przez całe życie skrupulatnie odprowadzali składki, licząc na to, że w jesieni życia zostaną potraktowani uczciwie i z godnością.
W roku dwa tysiące dwudziestym, w czasie kiedy cały świat zmagał się z gwałtownie rozwijającym się zagrożeniem pandemicznym spowodowanym wirusem SARS-CoV dwa, ówczesne władze Rzeczypospolitej Polskiej zmuszone były do podejmowania wielu nagłych i niejednokrotnie eksperymentalnych decyzji legislacyjnych, mających na celu nie tylko ochronę zdrowia publicznego, ale również zapewnienie obywatelom poczucia bezpieczeństwa socjalnego w tym niepewnym i chaotycznym czasie. W tym właśnie duchu, czternastego maja dwa tysiące dwudziestego roku, uchwalono ustawę zmieniającą szereg istniejących regulacji w zakresie działań osłonowych, których głównym celem było przeciwdziałanie skutkom rozprzestrzeniania się wspomnianego wirusa. Wśród licznych postanowień znalazł się także artykuł pięćdziesiąty trzeci, który miał charakter szczególny, bowiem dotyczył bardzo konkretnej, choć wcześniej zaniedbywanej kwestii, sposobu ustalania wysokości emerytur w czerwcu tamtego roku. Zgodnie z jego zapisami, w sytuacji, gdy wniosek o przyznanie emerytury został złożony w czerwcu dwa tysiące dwudziestego roku, składki emerytalne, stanowiące podstawę do wyliczenia należnego świadczenia, podlegały takiej samej waloryzacji, jaka miała zastosowanie w przypadku osób przechodzących na emeryturę w maju tego samego roku, pod warunkiem, że było to korzystniejsze dla ubezpieczonego. Celem tej regulacji było zapewnienie, by wartość podstawy wymiaru emerytury wyliczona na dzień pierwszego czerwca nie była niższa niż ta, którą można było uzyskać dzień wcześniej, czyli trzydziestego pierwszego maja. Wprowadzona zmiana miała charakter doraźny i była reakcją na wyraźnie dostrzeżoną niesprawiedliwość, która dotyczyła osób kończących aktywność zawodową w czerwcu, a które w wyniku obowiązujących wcześniej przepisów były systemowo poszkodowane. Problem został w sposób kompleksowy rozwiązany dopiero później, kiedy to dwudziestego czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku uchwalono nowelizację ustawy o systemie ubezpieczeń społecznych oraz szeregu innych ustaw, która zaczęła obowiązywać od osiemnastego września tego samego roku. Zgodnie z jej treścią, przyjęto już na stałe rozwiązanie analogiczne do tego, które zastosowano tymczasowo w ramach tak zwanej ustawy covidowej. W nowym porządku prawnym zadbano o to, aby emerytury przyznawane od dnia wejścia w życie przepisów nie były mniej korzystne z powodu miesiąca złożenia wniosku, a tym samym zniesiono dotychczasowy problem tak zwanych emerytur czerwcowych, który przez wiele lat pozbawiał część obywateli należnych im pieniędzy. Niestety, choć nowe przepisy objęły wszystkie przyszłe decyzje o przyznaniu emerytury, nie przewidywały one żadnych zmian dla osób, które zakończyły pracę zawodową i złożyły wniosek w miesiącu czerwcu w latach od dwa tysiące dziewiątego do dwa tysiące dziewiętnastego. Ci ludzie, mimo że ich sytuacja była tożsama z tymi, którzy emerytury zaczęli pobierać później, nie zostali objęci ochroną nowych przepisów, co wywołało falę słusznego Niezadowolenia i głosów sprzeciwu. Przełom w tej sprawie nastąpił piętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, kiedy to Trybunał Konstytucyjny, odpowiadając na pytanie prawne przedstawione przez Sąd Okręgowy w Elblągu, a dokładnie przez Czwarty Wydział Pracy i Ubezpieczeń Społecznych, wydał wyrok o ogromnym znaczeniu. Sprawa została zarejestrowana pod sygnaturą akt P siedem przez dwadzieścia dwa i dotyczyła kluczowego zagadnienia, jakim była niemożność ponownego ustalenia wysokości emerytury z uwzględnieniem kwartalnej waloryzacji składek oraz kapitału początkowego w przypadku tych osób, które złożyły wniosek o emeryturę jeszcze przed pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Trybunał, po wnikliwym rozpatrzeniu sprawy, uznał, że przepisy wspomnianej nowelizacji z czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku są niezgodne z artykułem trzydziestym drugim ustęp pierwszy w związku z artykułem sześćdziesiątym siódmym ustęp pierwszy Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej, w takim zakresie, w jakim pomijają osoby, które o emeryturę wnioskowały przed wspomnianym terminem. Wydane orzeczenie miało charakter tak zwanej kontroli konkretnej, co oznacza, że Trybunał rozpatrywał sprawę w ścisłym zakresie pytania prawnego związanego z indywidualną sytuacją faktyczną i prawną danej osoby. Co istotne, był to wyrok o charakterze pominięcia legislacyjnego, co z kolei oznacza, że orzeczenie nie doprowadziło do usunięcia żadnego konkretnego przepisu z obowiązującego systemu prawnego, ale wskazało ustawodawcy na istnienie istotnej luki prawnej, którą należało w trybie pilnym wypełnić. Zmiany nie nastąpiły więc automatycznie, ale uznać należy, że orzeczenie otworzyło drogę do oczekiwanych przez tysiące emerytów zmian legislacyjnych, które mają przywrócić elementarną sprawiedliwość. Trybunał, w swoim uzasadnieniu, podkreślił jednoznacznie, że z punktu widzenia konstytucyjnego zakazu dyskryminacji oraz zasady równego traktowania, osobami znajdującymi się w analogicznej sytuacji do tej, której dotyczyło rozstrzygnięcie, są wszyscy ubezpieczeni urodzeni po trzydziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku. Dotyczy to zatem wszystkich tych obywateli, którzy objęci zostali systemem zdefiniowanej składki i których wniosek o przejście na emeryturę złożony został w miesiącu czerwcu w którymkolwiek z lat od dwa tysiące dziewiątego do dwa tysiące dziewiętnastego. Ich świadczenia zostały obliczone w oparciu o przepisy artykułu dwudziestego piątego a ustęp drugi punkt drugi ustawy o emeryturach i rentach z Funduszu Ubezpieczeń Społecznych, w brzmieniu obowiązującym przed wejściem w życie nowelizacji z roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, co de facto postawiło ich w sytuacji mniej korzystnej niż osoby przechodzące na emeryturę w innych miesiącach. W świetle tych ustaleń oraz z uwagi na autorytet Trybunału Konstytucyjnego, nie powinno być wątpliwości, że odpowiedzialność za usunięcie tej nierówności spoczywa obecnie na ustawodawcy.
Oczekuje się, że w możliwie najkrótszym czasie przygotowane zostaną nowe regulacje, które obejmą swoim zakresem wszystkie osoby, którym w latach dwa tysiące dziewiątym do dwa tysiące dziewiętnastego przyznano emeryturę w czerwcu na zasadach mniej korzystnych niż te, jakie obowiązywały w innych miesiącach roku. Tylko taka zmiana przepisów będzie mogła w pełni przywrócić zaufanie obywateli do państwa prawa i zagwarantować, że wszyscy seniorzy zostaną potraktowani w sposób uczciwy, bez względu na datę, w której złożyli swój wniosek o zakończenie aktywności zawodowej.